Halo, halo! Słyszałam, że chcesz nauczyć się makijażu. Trafiłaś idealnie. Mam dla Ciebie przygotowaną serię filmów Poradnik makijażowy dla początkujących. Dzisiaj nauczę Cię, jak zrobić ten makijaż, także jeżeli jesteś chętna, zapraszam serdecznie, obejrzyj ten film do końca. To już kolejny odcinek poradnika makijażowego, więc jeżeli chcesz zobaczyć, jaki makijaż wyczarowałam w ostatnim, zapraszam serdecznie na mój profil. E, dzisiejszy makijaż rozpoczynam od nie podkładu, kremu C C. Dzisiaj właśnie to on będzie królował. Krem, który ratuje, jeżeli uwielbiasz naturalne wykończenie. E, pokażę Ci na moim czole, jak on pięknie, naturalnie wygląda. Żadnej efekt, żadnego efektu maski. E, piękny, naturalny, nawilżający, a przy tym kryjący. Wiele kobiet myśli, że stosowanie kremu C C to jest po prostu takie, wiecie, tylko delikatny, no bardziej krem niż podkład. Wszystko zależy od tego, jaki krem C C wybierasz. Ten krem przepięknie kryje, wyrównuje koloryt, redukuje widoczność zaczerwienień. Krycie można budować, więc jeżeli masz potrzebę na przykład nałożyć większą ilość, na przykład na policzki, bo się mocno różowie, różowią, to jak najbardziej po chwilki, po chwilce po prostu dołóż sobie warstwę. Nigdy nie nakładaj podkładu. W ogóle w makijażu nigdy nie robimy tak, że nakładamy jakieś produkty w właśnie jednej grubej warstwie. Raczej sta-, staraj się nakładać wszystko stopniowo. Ten krem da Ci nie tylko krycie, nie tylko wyrówna koloryt, nie tylko zabezpieczy skórę, e, przed czynnikami zewnętrznymi, ale też przepięknie ją nawilży, więc jeżeli masz suchą skórę, to będzie idealne. Ja mam skórę mieszaną, dlatego będę go pudrować i, e, można oczywiście też tak robić. Jeśli borykasz się z zasinieniami albo po prostu chcesz uzyskać taki efekt naprawdę pięknie rozświetlonej skóry, wystarczy, że użyjesz dosłownie odrobinkę tego kamuflaża. Dziewczyny, to jest korektor, który po prostu przykryje wszystko. Opatentowany kolor, który jest brzoskwiniowy, przepięknie otula skórę, dopasowując się również do jej odcienia. Ale ten właśnie brzoskwiniowy, koralowy ko-, odcień, on odbija światło, neutralizuje zasinienia. Więc mała ilość wklepana pędzelkiem i mamy to. Jeśli natomiast Twój krem C C nie pokrył wszystkiego, jakbyś sobie tego życzyła, użyj kamuflaża w odcieniu właśnie Twojego kremu. Dzięki temu mamy przepiękne krycie i nie potrzebujesz naprawdę dużej ilości podkładu czy kremu C C. Po prostu dołóż sobie to cudo. Jest to w ogóle produkt, który właśnie ma premierę, więc możesz używać jako jedna z pierwszych Polek i zobacz, jak on kryje. Po prostu Jest to jak kamuflaż. Moja skóra mieszana bardzo lubi pudry, zwłaszcza właśnie w, osie-, w okresie jesienno-zimowym, dlatego też używam pudru wygładzającego. On też troszkę zmatowi skórę, ale nawet jeżeli masz tą skórę suchą, ten puder się też sprawdzi. Wiem, że być może testowałaś jakiś puder przy suchej skórze, on zrobił po prostu efekt e, sztuczny, <laughs> czyli wysuszają niestety pudry skórę, e, nawet czasami nie współgrają z podkładem, natomiast ten puder, on po prostu tworzy na skórze taką taflę Photoshopa, tak jakbyś wygładziła sobie skórę w jakimś programie. E, I nakładam go pędzelkiem, wklepując, można też wykonywać takie ruchy bardziej koliste. Nakładam cień na całą twarz. A paletka na dziś prezentuje się tak: magnetyczna, luksusowa, bardzo wysokiej jakości. Produkty, które tutaj um, akurat są w mojej paletce, um, dopasowuję indywidualnie klientkom zgodnie z tym, jakie masz potrzeby, jaki masz kolor skóry, jakie efekty potrzebujesz. Czy chcesz paletkę na co dzień, czy chcesz paletkę na wyjście, a może taką, którą zrobisz oba makijaże. Dzisiaj e, umieściłam właśnie te produkty, natomiast co będziemy używać? No to uwaga, trzymaj się, bo cieni, akurat dzisiaj nie będziemy tych używać. Tutaj zamiast cieni może być też pędzelek, także możesz stworzyć spersonalizowaną e, paletkę. E, ten produkt, który tutaj widzisz, jest to rozświetlacz. Jest to produkt, który bardzo, bardzo ładnie opalizuje na skórze. E, właściwie mamy, mamy tutaj dwa rozświetlacze, jeden jaśniejszy, drugi w ciemniejszym odcieniu. E, I właśnie e, użyję dzisiaj tych trzech produktów do konturowania. Zaczynam od bronzera, który jest produktem najciemniejszym i jako jedyny jest produktem matowym. Nakładam go pod kością jarzmową, zaczynając wklepywanie od miejsca, gdzie znajduje się ucho. Tutaj każda z nas, dziewczyny, ma taką kość. Wystarczy, przyłożysz odpowiednio wyprofilowany pędzelek i delikatnie ruchami pod górę modelujesz twarz. Ja lubię jeszcze resztkami, zwłaszcza jak mam spięte włosy, resztkami tego, co jest na pędzlu, sobie opruszyć lekko boki twarzy, ale dosłownie to jest tak, że ledwo to widać. Następnie z drugiej strony to samo, czyli przytrzymuję przy uchu i lekko ruchem do środka i od razu też lubię wykonywać troszkę ruchy ku górze, żeby to blendować wszystko ku górze. Bronzer nam pięknie ociepla twarz, konturuje, co oznacza, że pięknie wyszczupla i dodaje nam rys, zwłaszcza jeżeli Twoja buzia jest na przykład okrągła, bądź właśnie chcesz ją wysmuklić. Następnie ten rozświetlacz użyję jako róż. Jeżeli masz ciemną skórę, on będzie idealny, natomiast moja karnacja jest raczej taka średnia. Nie chcę też zbyt ciemnego uzyskać efektu, dlatego też nakładam sobie ten produkt jako róż. Taki brzoskwiniowy, taki wręcz ciepły. I myślę, że to będzie też świetne rozwiązanie, zwłaszcza że naprawdę drobinki, które się tu znajdują, bardzo, bardzo Rozpromieniają skórę. Na końcu, jeżeli chcemy jeszcze więcej błysku, dodajemy sobie na czubeczek pędzelka i na szczyt kości jarzmowej już rozświetlacz dopasowany do karnacji. Polecam też robić to nad ustami. I spójrz, jak pięknie wygląda ten policzek. Jest ocieplony, a buźka jest taka rozpromieniona. Słyszałam, że masz też czasami problem z brwiami. Jak je pomalować? No mamy różne produkty, bo mamy cienie, pomady, kredki, tusze do brwi. Pokazywałam ostatnio tusz, a dzisiaj zestaw trio, które osobiście uwielbiam. Trio do brwi, które składa się z lekkiej pomady, cienia wypełniającego i cienia rozjaśniającego. E, dla kogo? No dziewczyny, dla y, takiej, y, ta, dla brwi, które potrzebują wyrysowania. Jeżeli lubisz mocniejszy efekt, jeżeli masz mocne ubytki, świetnie sprawdzi się ten zestaw. On ma również w sobie szczoteczkę, którą przed chwilą wyczesałam brew, e, i mały dwustronny pędzelek, bardzo precyzyjny. No i teraz tak, nakładając sobie odrobinkę pomady na oba brzegi pędzelka, wklepuję jakby tą pomadę w pędzelek, zaczynam sobie wyrysować. No, nie każdy lubi ten efekt. Myślę, że zwłaszcza jeżeli macie po prostu ubytki, to świetnie się pomada sprawdzi. Natomiast jeżeli jesteś osobą początkującą, wybierz tusz, naprawdę, tusz wystarcza. Jeśli malujemy pomadą, zaczynam od dolnej krawędzi brwi. To ona wyznacza nam kształt brwi. Zaczynam od środka, końcówki i dopiero na końcu przechodzę do e, samego środka, początku brwi. Następnie pędzelek maczam w cieniu i delikatnie ruchami pod górę uzupełniam sobie kształt. Nie jest to takie trudne, wszystko też zależy od e, tego, e, jaką masz brew. Jeżeli natomiast borykasz się na przykład z tym, że Twoje włoski są siwe, to również sprawdzi się świetnie tusz. Także na spokojnie, na co dzień, jeżeli nie masz dużych ubytków, łatwiejszy będzie tusz. Jeżeli natomiast lubisz mocniej wyrysowane brwi, chcesz je podkreślić, bądź masz ubytki, mogę pomóc Ci właśnie dobrać idealną kolorystykę tej palety dla Ciebie, dlatego że ona występuje w dwóch kolorystykach. I teraz spójrz, jaka jest różnica. Teraz coś, czego po prostu nie mogłam się doczekać, aby Ci pokazać. Cienie, którymi zrobisz po prostu makijaż w kilka sekund. Cienie w sztyfcie. Występują w trzech odcieniach. Każda z Was znajdzie idealny kolor dla, cie-, dla siebie. Mamy różowe złoto, mamy złoto e, i jeszcze taki kolor totalnie w innej tonacji, którym fajnie można przyciemnić. I teraz spójrz.
Spójrz, jak to pięknie odbija światło. To są cienie, którymi możesz zrobić po prostu przepiękny makijaż codzienny, ale też wieczorowy i co najważniejsze, prosty i szybki. Żeby pokazać Ci, jak to może być naprawdę na co dzień banalne, użyję dzisiaj tego różowego złota, który nakładam bezpośrednio z aplikatora, wklepującymi ruchami na powiekę em, ruchomą. Następnie lekko paluszkiem sobie to wklepuję. Ma to formułę kremową, ale dziewczyny, jak to zaschnie, to te cienie są po prostu nie do zdarcia. Są wręcz wodoodporne. Zostawiają przepiękną poświatę, a przy, przez tą formułę kremową, nawet jeżeli jesteś osobą początkującą, nie umiesz się malować, zobacz, nawet nie potrzebujesz pędzelka. Po prostu tak to zostawiasz i efekt jest naprawdę piękny. Jeśli chciałabyś troszkę jednak ocieplić ten różowy kolor, nałóż lekko wewnętrzny kącik i na środek powieki złoty odcień. Także miał być jeden, ale jednak się pokusiłam tutaj, żeby też współgrało z pozostałą częścią makijażu twarzy. Zobacz, jak one się mieszają. Tylko paluszkiem i mamy. Moim sposobem na perfekcyjnie wydłużone rzęsy jest to, żeby malować się przy tej paletce, która zawiera w sobie najważniejsze produkty. Każda z Was, uważam, powinna mieć taką paletkę, która będzie uzupełniona o produkty, które zawsze będziesz miała pod ręką i będą Ci pasować. Nieważne, czy jest lato, czy zima, możesz mieć taką paletkę klasyk, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z makijażem. Naprawdę nie musisz kupować paletki pięćdziesięciu cieni, nie musisz kupować oddzielnie produktów, oddzielnego bronzera, rozświetlacza. Wystarczy jedna paletka, w którym będziesz miała wszystko i lusterko, które zdaje, naprawdę daje sobie radę e, u mnie na co dzień również w makijażu, kiedy się maluję w domu, ale w podróży także. E, Więc trzymam bardzo blisko brody to lusterko, odchylam głowę do tyłu, żeby widzieć idealnie nasadę rzęs i mój sztuczny, mój tusz o nazwie Sztuczne rzęsy w butelce. Dosłownie możecie w internecie znaleźć właśnie ten produkt o takiej nazwie, dlatego że on, dziewczyny, co robi? On po prostu tak wydłuża, tak pogrubia, zagęszcza przez te włoski, przez tą szczoteczkę, która jest po prostu e, no duża, ale robi robotę. Także nakładam sobie tusz i lecimy zaraz z ustami. Chcesz, żeby Twój makijaż ust był trwały? Nałóż na usta resztki podkładu, które zostały na pędzelku do aplikacji podkładu.
No i no nie oszukujmy się, jeżeli pragniesz tej trwałości, sam błyszczyk nie wystarczy. Żeby uzyskać trwały makijaż ust, Użyj najpierw konturówki wodoodpornej. Jak konturować usta? Najpierw zacznij od krawędzi, następnie lekko wypełnij konturówką usta i wklep, tak żeby konturówka wodoodporna pokryła całe usta. Dziewczyny, ja makijaż ust noszę prawie cały dzień. Jem, piję, <laughs> czasami poprawiam pomadkę, ale taka konturówka nałożona rano będzie się u mnie trzymała naprawdę przez cały dzień.
I pamiętaj, że wszystkie produkty, które pokazuję, możesz u mnie zakupić. Ja dobieram je indywidualnie zgodnie z potrzebami tego, e, jaka jest Twoja skóra, jaki masz rodzaj skóry. Dobieram produkty do makijażu, ale też do pielęgnacji. Więc jeżeli chciałabyś skorzystać z takiej konsultacji, po prostu odezwij się do mnie. Nakładam teraz pomadkę, akurat nie matującą, tylko właśnie taką rozświetlającą, taką, żeby dała odrobinę błysku, pięknie nawilżyła, ale tak jak powiedziałam, konturówka pod spodem będzie pięknie e, nam gwarantowała trwałość. Bardzo lubię wklepać sobie tą pomadkę paluszkiem. No i jak podoba Ci się makijaż? Jestem bardzo ciekawa, daj znać w komentarzu, zaobserwuj mnie też po więcej takich e, filmów, bo będę wstawiała regularnie poradniki makijażowe dla Ciebie.